Wiesz, ja to niby taka gwiazdeczka z Polski, ale mówię tak, Bożena, oni, wiesz, oni dużo jeżdżą, tam na pewno jest jakiś potencjał. No i potem sobie pomyślałem, muszę jakąś komercję pójść, w Tivoli grałem potem z takim big bandem. No i potem pamiętam taki zespół Red Square, to byli Beach Boysi, te, te, tacy Beach Boysi skandynawscy. Pamiętam, jak to było, że oni ogłosili, ogłosili w gazecie tej muzycznej, że jest, poszukują perkusistę, bo ten perkusista, oni go, nie wiem czy, nie mogli się z nim dogadać, z którym grali z tym, z tym Anglikiem. Bo oni z nim przyjechali i grali z tym Anglikiem, oni Szkotami byli tamci. No i były, wiesz, trzeba było stanąć do castingu, wiesz, ja to niby taka gwiazdeczka z Polski, ale mówię tak, Bożena, oni, wiesz, oni dużo jeżdżą, tam na pewno jest jakiś potencjał, wiesz, patrzyłem już komercyjnie troszeczkę, wiesz. Chociaż Beach Boys, to, oni śpiewali rewelacyjnie, to bo oni śpiewali, Beach, byli bardzo, pop, bardzo popularni. No i pamiętam, na wyspie Ama, tam gdzie ja mieszkałem, wtedy miałem mieszkanie, jakieś było z pół kilometra, oni robili w takiej małej hali taki spotka, ten casting. Patrzę, tam gwiazdy perkusyjne, skandynawskie, wiesz, inne, Boże, ja tak, ja taki mały żuczek taki z Polski sobie siedzę, ja tam będę robił, wiesz, no, godziny to trwało, no. Ja tam poszedłem, patrzę, wchodzę do tej salki, patrzę się na nich, oni się na mnie patrzą, z Polski chłopak przyjechał, ale powiedzieli, że jestem z trubadurów, oni gdzieś słyszeli, jestem śpiewającym perkusistą, a oni takiego chcieli, no Beach Boys. No i jadłem i mówię, co byśmy zagrali? Ja mówię, a co, a co chcecie? No to oni zagrali. Kto, y, zagraliśmy tam z dwa numery Beach Boysów. No i potem za, i kazali zaimprowizować przy perkusji, y, podali mi głos, czy ja łapię szybko głos. Drugi, trzeci, czwarty, czterdziesty, czterdziesty piąty. Widzą, że szybko tu idzie. Oni się tak spojrzeli na mnie i nic. Dzięk, dziękuję bardzo. Oni nic, zimno, a oni w czwórkę przybiegli i zatworzyli. No, ja jeszcze tak mieszkałem skromnie, wiesz, bo to z Polski nie, jest, przy, niedawno przyjecha, przyjechałem. No. Mówi, mu jesteś z nami, jesteś czwarty z nami. Witamy w klubie. No. I tak zacząłem z nimi jeździć.